Witajcie ponownie na kanale Matma w małym palcu w serii filmików, w których rozwiązuję zadania z podręcznika Nowa MATeMAtyka dwa, poziom podstawowy i rozszerzony z wydawnictwa Nowa Era. Nie przedłużając, zadanie czwarte z tematu stopień i współczynniki wielomianu mamy na tablicy. Przeczytajmy treść, które spośród punktów P Q należą do wykresu wielomianu U. I może zrobimy sobie podpunkt B. Mamy wzór wielomianu U, ja nie będę przepisywała może już, i współrzędne punktów P i Q. I teraz pytają, które z tych punktów należą do wykresu wielomianu U. Żeby punkt należał do wykresu wielomianu, to jego współrzędne muszą spełniać wzór wielomianu. Czyli sprawdzamy punkt P, współrzędna x-owa to oczywiście pierwsza współrzędna, druga współrzędna to współrzędna y-owa. Oczywiście U od x to jest współrzędna y-owa, czyli wstawiamy dwójkę, równa się i teraz za x wstawimy jedną drugą, czyli cztery razy jedna druga do potęgi trzeciej minus dwa razy jedna druga do potęgi drugiej plus trzy razy jedna druga i plus jedna druga. No i sprawdzamy, czy lewa strona równa się prawej. dwa równa się cztery razy jedna druga do potęgi trzeciej to jedna ósma, odjąć dwa razy jedna druga do potęgi drugiej to jedna czwarta, dodać trzy razy jedna druga to trzy drugie, dodać jedna druga. No i dwa równa się, skracamy sobie tutaj przez cztery, czyli jeden, dwa po skróceniu, tutaj sobie skracamy przez dwa, czyli jeden, dwa po skróceniu. No i mamy tutaj jeden razy jedna druga, czyli jedna druga. Odjąć jeden razy jedna druga, czyli też jedna druga, plus trzy drugie plus jedna druga. No i sprawdźmy. jedna druga odjąć jedna druga to jest zero. trzy drugie plus jedna druga to są cztery drugie, a wiemy, że cztery drugie to oczywiście dwa. Czyli lewa strona równa się prawej, zatem sprawdzany punkt, czyli punkt P, należy do wykresu wielomianu U. Sprawdzamy teraz punkt Q, czyli wstawiamy do wzoru za y minus jeden, za x minus jedną drugą, czyli minus jeden równa się cztery razy minus jedna druga do trzeciej, minus dwa razy minus jedna druga do drugiej, dodać trzy razy minus jedna druga, no i dodać jedna druga. Minus jeden równa się cztery razy minus jedna druga do trzeciej to minus jedna ósma, minus dwa razy minus jedna druga do drugiej to jedna czwarta, Dodać trzy razy minus jedna druga to minus trzy drugie, czyli dodać minus trzy drugie to to samo co odjąć trzy drugie. No i dodać jedna druga przepisuję. Minus jeden równa się, skracamy sobie, jeden, dwa, tu też jeden, dwa i mamy jeden razy minus jedna druga, minus jedna druga, dalej minus jeden razy jedna druga, znowu minus jedna druga, minus trzy drugie i plus jedna druga. Minus jedna druga odjąć jedna druga to minus jeden, minus jeden odjąć trzy drugie, czyli minus jeden odjąć jeden i jedna druga, tak może jeszcze zapiszę, żeby wszyscy rozumieli. Minus jeden odjąć jeden i jedna druga to by było minus dwa i jedna druga. I teraz minus dwa i jedna druga dodać jedna druga. Minus dwa i jedna druga dodać jedna druga to jest minus dwa. No i zobaczmy, lewa strona nie równa się prawej, czyli punkt Q nie należy do wykresu wielomianu U. Punkt Q nie należy. No i do wykresu wielomianu U. Zatem na pytanie w zadaniu, które spośród tych punktów P i Q należą do wykresu wielomianu U, no to należy punkt P, czyli odpowiedź będzie punkt P. Taka skrótowa odpowiedź do zadania czwartego B i idźmy do zadania piątego. I zadanie piąte mamy na tablicy. Przeczytajmy treść. Oblicz współczynnik A wielomianu W. I podpunkt A. Przepiszę sobie wzór wielomianu W od x równa się ax kwadrat plus x plus jeden i mamy dane jeszcze w zadaniu, że W od jeden równa się trzy, czyli wartość wielomianu W dla argumentu jeden równa się trzy. No to wpisujemy od razu za W od x właśnie tą wartość tego wielomianu dla argumentu jeden, czyli trójkę, a za x wstawiam jedynkę. Tutaj do wzoru. No i mamy trzy równa się a razy jeden do kwadratu plus jeden plus jeden, czyli trzy równa się a razy jeden do kwadratu to jeden, czyli a razy jeden to a, dodać jeden plus jeden to dwa. No i teraz przerzucam sobie dwójkę na drugą stronę, zmiana znaku, czyli trzy odjąć dwa równa się a, czyli jeden równa się a. Mogę odwrócić zapis bez żadnych zmian, czyli a równa się jeden to jest odpowiedź do tego podpunktu. No i zróbmy jeszcze b.
Mamy teraz wzór wielomianu W, W od x równa się trzy x do trzeciej minus x kwadrat plus a. I dane mamy w zadaniu, że W od trzech równa się zero. No to znowu wstawiamy za W od x zero, bo to jest wartość wielomianu, a za x wstawiamy trójkę, bo to zero to jest wartość tego wielomianu dla właśnie x równego trzy. No i teraz zero równa się trzy razy trzy do trzeciej, odjąć trzy do kwadratu, dodać a. zero równa się trzy razy trzy do trzeciej to dwadzieścia siedem, minus trzy do drugiej to dziewięć i plus a. Czyli zero równa się trzy razy dwadzieścia siedem to będzie sześćdziesiąt plus dwadzieścia jeden, osiemdziesiąt jeden, minus dziewięć dodać a. Czyli mamy zero równa się osiemdziesiąt jeden minus dziewięć to siedemdziesiąt dwa, dodać a. Przerzucam siedemdziesiąt dwa na drugą stronę, zmiana znaku, czyli minus siedemdziesiąt dwa równa się a. Odwrócę sobie zapis a równa się minus siedemdziesiąt dwa. No i to jest odpowiedź do podpunktu B. I zróbmy jeszcze podpunkt C, żeby tutaj więcej poćwiczyć. Mamy wzór wielomianu W, W od x równa się x do trzeciej plus ax kwadrat plus trzy i dane jest, że W od minus cztery równa się trzy. Czyli wstawiamy wartość wielomianu trzy i za x minus cztery, bo właśnie ta trójka to jest wartość tego wielomianu dla x równego minus cztery. Czyli trzy równa się i teraz minus czwórka do trzeciej plus a razy minus czwórka do drugiej, no i plus trzy przepisuję, czyli trzy równa się minus cztery do trzeciej to minus sześćdziesiąt cztery plus a razy minus cztery do drugiej to szesnaście i plus trzy, czyli mam trzy równa się minus sześćdziesiąt cztery dodać szesnaście a plus trzy. No i szesnaście a zostawię po prawej stronie, a minus sześćdziesiąt cztery i trójkę przerzucam na drugą stronę ze zmianą znaku, czyli trzy plus sześćdziesiąt cztery i minus trzy. trzy i minus trzy mi się zredukuje do zera, czyli mam sześćdziesiąt cztery równa się szesnaście a. Dzielę obie strony równania przez szesnaście, czyli a równa się sześćdziesiąt cztery przez szesnaście to cztery. Odwrócę zapis, a równa się cztery. No i to jest odpowiedź do podpunktu C i idźmy do zadania szóstego. I zadanie szóste, przeczytajmy treść, oblicz współczynniki A i B wielomianu W. No i zrobimy podpunkt A. Mamy wielomian W, W od x równa się minus trzy x do trzeciej plus ax kwadrat plus bx plus dwa. I mamy dane, że W od minus jeden równa się cztery i W od dwóch równa się dwadzieścia.
No to najpierw wykorzystajmy tą informację, czyli że w od minus jeden równa się cztery, zatem wstawiam za wartość wielomianu czwórkę, a za x minus jedynkę, czyli będę miała cztery równa się minus trzy razy minus jeden do trzeciej plus a razy minus jeden do drugiej plus b razy minus jeden plus dwa. No i teraz potrzebuję jeszcze drugie równanie, bo mam dwie niewiadome i drugie równanie ułożę w oparciu o tą informację, że w od dwóch równa się dwadzieścia. Czyli teraz za wartość wielomianu wstawiam dwadzieścia, a za x dwa. Czyli dwadzieścia równa się minus trzy razy dwa do trzeciej plus a razy dwa do drugiej plus b razy dwa plus dwa. I mam układ równań do rozwiązania. Uprośćmy sobie każde z tych równań, czyli cztery równa się minus trzy razy minus jeden do trzeciej to minus jeden, więc albo tu zapiszę minus jeden, albo już od razu minus trzy razy minus jeden zapiszę, że to jest trzy, ale może tak etapami zróbmy, więc zostawmy ten zapis i za chwilę wrócimy do tego równania, do uproszczenia dalszego. Dalej mam a razy minus jeden do kwadratu, no to to jest jeden, więc już sobie może to mnożenie przez jeden podarujemy. No i b razy minus jeden to jest minus b i plus dwa. Drugie równanie dwadzieścia równa się minus trzy razy dwa do trzeciej to osiem, dodać a razy dwa do drugiej to cztery, dodać b razy dwa to sobie zapiszę dwa b plus dwa. No i teraz cztery równa się właśnie minus trzy razy minus jeden, to o czym mówiliśmy, to trzy, dodać a, odjąć b i dodać dwa. Drugie równanie, dwadzieścia równa się minus trzy razy osiem, to jest minus dwadzieścia cztery, dodać a razy cztery zapiszę sobie jako cztery a, no i resztę przepiszę, plus dwa b plus dwa. No i teraz potrzebuję jeszcze sobie tutaj uprościć te liczby, te wyrazy wolne, liczby bez niewiadomych, czyli cztery równa się, tu będę miała trzy plus dwa to jest pięć, plus a minus b, a tutaj w drugim równaniu no to będę miała dwadzieścia równa się minus dwadzieścia cztery dodać dwa to będzie minus dwadzieścia dwa, dodać cztery a plus dwa b. Robię tak etapowo, czyli teraz jeszcze zredukuję sobie tutaj pozostałe liczby, czyli będę miała cztery minus pięć, bo przerzucę na drugą stronę, zmiana znaku przy piątce, będzie minus piątka, cztery minus pięć równa się a minus b. Tu zrobię taką kreskę, że to jest osobny zapis. I teraz jeszcze w drugim równaniu będę miała dwadzieścia i teraz przerzucam minus dwadzieścia dwa na drugą stronę, zmiana znaku, czyli plus dwadzieścia dwa. Równa się cztery a plus dwa b.
No i cztery minus pięć to minus jeden równa się a minus b. A w drugim równaniu dwadzieścia plus dwadzieścia dwa to czterdzieści dwa równa się cztery a plus dwa b. Jeszcze tutaj klamerka i tutaj też. No i teraz wyznaczę sobie dowolną niewiadomą z dowolnego równania, tylko na coś się muszę zdecydować. Ja się decyduję na wyznaczenie a z pierwszego równania, czyli będę miała a równa się minus jeden, no i przerzucam minus b na drugą stronę, zmiana znaku, czyli plus b. A to jest minus jeden plus b i teraz za a do drugiego równania wstawiam minus jeden plus b, czyli tutaj. Czyli będę miała czterdzieści dwa równa się cztery razy, otworzyć nawias, minus jeden plus b, no i plus dwa b przepisuję. Czyli czterdzieści dwa równa się cztery razy minus jeden to minus cztery, cztery razy b to cztery b i plus dwa b przepisuję. No i teraz minus czwórkę przerzucę na drugą stronę, zmiana znaku, czyli czterdzieści dwa plus cztery równa się, no i zredukuję sobie tu wyrazy podobne, cztery b plus dwa b to jest sześć b. I czterdzieści dwa plus cztery to czterdzieści sześć równa się sześć b i teraz dzielę obie strony równania przez sześć, czyli b równa się czterdzieści sześć szóstych, to sobie wyłączę całości i jeszcze skrócę. Ile szóstek zmieści się w czterdzieści sześć? siedem. Ile nam zostanie reszty? cztery. No i cztery szóste mamy. Zatem po skróceniu mamy siedem i dwie trzecie. To jest B. I teraz jeszcze mamy policzyć y, współczynnik A, czyli wracam sobie tutaj do tego miejsca, ja może zaznaczę jakimś kolorem. O, do tego miejsca wracam. A równa się minus jeden plus B. Muszę sobie troszeczkę oddalić, żeby zrobić miejsce na tablicy. No i teraz może jeszcze zrobię taki odnośnik, żeby też było wiadomo. I A to się równa minus jeden dodać B, czyli siedem i dwie trzecie. Odwróciłam sobie tutaj zapis od lewej strony, piszę, zaczynam od A. Mogę tak robić w matematyce. A to się równa. No i minus jeden dodać siedem i dwie trzecie to jest sześć i dwie trzecie.
Czyli to jest nasze A, a nasze B tutaj mamy siedem i dwie trzecie. No i to są właśnie odpowiedzi do zadania szóstego A. I to tyle w tym zadaniu, tyle też w tym filmiku. Dziękuję Wam bardzo serdecznie za uwagę. Jeśli Wam się podobało, kliknijcie proszę łapkę w górę, kliknijcie proszę dzwoneczek, zasubskrybujcie proszę kanał. Zachęcam też do komentowania i do usłyszenia w kolejnych filmach.